Ale targa. Lisy, jelenie, dziki, sarny, zające, kuny, z ptaków, cietrzewie. Nie, ptaki nie. Ptaki akurat nie. Słuchajcie, znacie ten temat szkód łowieckich, uprawy.
No i co na to powiecie?
Kukurydza posiana, zaraz obok mamy warzywa, cukrowa wjechała w ogóle.
Tak nie może być.
Bardzo dużo gatunków w jednym miejscu, w małej ilości, więc każda sztuka na wagę złota.
Po prostu tak nie może być.
Dlatego zdecydowałem się na montaż ogrodzenia elektrycznego. Dzisiaj cała realizacja i spokój, spokój na lata. Na pewno już nic przez to się nie przedrze. Taką mam nadzieję. Kukurydza to większy temat, za dużo hektarów, ponad 30. Natomiast tutaj ogrodzony hektar, dziękuję, do widzenia. Sprawa warzyw załatwiona. Widoczne już pierwsze efekty. Powbijane paliki z jednej strony. No i tak trzeba obejść. No mieliśmy tych warzyw nie mieć aż tak dużo, a praktycznie będzie tutaj ogrodzony cały hektar pola. Panowie walczą. Tutaj firma Pomelac. Cały system ogrodzenia jest od nich, plus montażyści, którzy, mam nadzieję, sprawnie ogarną tutaj cały temat. No, praktycznie wszystkie paliki już są przybite. Teraz zostaje porozmierzanie odległości właśnie na palikach, przykręcenie mocowań, później w kolejności co? Linie, no i samo podłączenie.
Ja mówię takie te jakieś mocowania, a to są izolatory. To nie jest przypadkowe, jeżeli chodzi o te przeprowadzenie kabla. One po prostu izolują przewód, tak żeby nie było żadnych strat prądowych. Wiem, że tutaj niektórzy owijają sobie na kołkach, zakładają jakieś butelki plastikowe i tak dalej, i tak dalej. No ale niestety straty są i to duże, i dużo mniej efektywnie to będzie działać niż w przypadku właśnie takich wkręcanych izolatorków na każdym słupku. Zaczęło się ogólnie od tego, czyli taka ulotka przywieziona z targów, przewodnik, pomelac i cały system ogrodzenia. Szczerze, naprawdę nie spodziewałem się, że tyle różnych rzeczy tutaj można zmodyfikować, zmienić i samo ogrodzenie to nie jest taka prosta sprawa, bo można zastosować tyle różnych rozwiązań dostosowanych pod konkretne uprawy albo same zwierzęta. Elektryzatory też tu są bardzo różne. To jest moja wersja. Taką wybrałem, Secure 2600. Dzisiaj tyle o elektryce. Zmieniamy furę na pole. Chociaż kawałek jest, 1,5 kilometra. Chyba dojadę. Mała szama dla panów monterów. Ojej, jak ja się z tym zabiorę? Jeszcze kamera. No nic. Ania, pomóż mi! Patrz, co ja tu mam. Z każdej strony.
Ale ty jesteś uzbrojony, <laughs> Matko Święta.
Z każdej strony. Mam torbę,
Ja się boję wpuszczać ciebie do domu.
kamerę, jedna w ręce i rower elektryczny jeszcze mam.
Masakra.
Ania, dawno rowerem nie jeździłem.
No, szkoda, że nie pedałujesz.
Szamka dla panów monterów. Jedziemy na pole. Ja, jak widać, trampeczki. Także zamówiłem tutaj całą usługę z montażem. Mogłem to oczywiście sam robić. Jest taka też opcja, żeby zamówić materiały, kupić to i zrobić samemu. Jak najbardziej. Myślę, że panowie tutaj lepiej się na tym znają, zrobią to dobrze, niż ja miałbym spędzać, nie wiem, oni to robią nawet 2 dni tutaj. Może to zejść, a ja tydzień czasu bym tu siedział? Nie no, to nie, to by nie przeszło. Także tak wygląda brama w wersji jeszcze niedokończonej. No i dalej taki drut będzie szedł. Mocny, tak żeby jakaś większa zwierzyna tego nie przerwała.
Same wyceny to bardzo indywidualna sprawa w tym przypadku, ze względu na to, że raz jest brany pod uwagę dojazd, dwa, czy sami chcecie to zamontować, czy tutaj skorzystać z ekipy profesjonalnej, trzy, różnego rodzaju słupki, różnego rodzaju elektryzatory, różnego rodzaju przewody, bo tutaj jest taka delikatna plecionka, nie wiem, to podejrzewam na jakieś takie mniejsze zwierzęta, może albo takie, które taranem nie będą przez to przechodzić. Dziki to jednak coś mocniejszego, gruby drut, więc wersji konfiguracji jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Zresztą możecie się tam odezwać, jakiś kontakt podam do przedstawiciela. Na pewno jeżeli podacie działkę, powierzchnię i tak dalej, to wam tam to za darmo wyceni i będziecie wiedzieć, na czym stoicie. Mam do was takie pytanko. Tutaj były warzywka przykryte folią. Co to jest to czerwone? Kurde no, patrzę na to i nie mam pomysłu, naprawdę. Żadnego. Co to jest? No nie mam pojęcia. Jakaś grzybnia? Taka? Nie wiem. Chyba nie fuzarium, co? <laughs> Kurde, masakra. Nie wiem, co to jest. Jest bardzo porządna okolica. Ja nie chcę nic tutaj mówić. Panowie się zastanawiali, czy ktoś tutaj przypadkiem w nocy słupków nie powyciąga. Ale jak słupki wyciągać, jak tu już piąty rok, czy któryś brony leżą w takiej wersji. Proszę bardzo. Normalne bronki. Brać i jechać. <laughs> Co? Przypiąć wam jakąś pineskę? Który chętny? Nie, bo mi jeszcze tu kukurydzę zadeptacie. Nie byłbym zadowolony. Musiałbym grodzić już całość. Nie hektar warzyw, tylko całość. Żeby mi się tu nie szlajali. A jednak prawie bym stracił znowu. Kolejny upadek kamery się szykował. Trzeba trochę tam podkosić trawę, żeby linie nie zahaczały o trawę właśnie, a jest wysoka. Szelek nawet nie zakładam. Nie będziemy się tutaj bawić, nie wiadomo jak, to jest tam dosłownie kilka metrów do przycięcia, tak żeby te linie nie zahaczały. Więc bardziej GoPro <laughs> tutaj pójdzie niż jakieś szelki.
Te chmury nie zwiastują niczego dobrego. Tego jestem pewien na 100%. A może jednak zakładać zawsze jednak te robocze ciuchy? Oj, co na to Ania? Cały z trawy. A miało być tak pięknie. Teraz są rozkładane druty, nawlekane na te izolatory, nawlekane, wkładane przez te izolatory, czyli przygotowanie, jedna strona jest na gotowca, no a później, kurczę, schodzi z tym, później cały ten elektryzator, który będzie akurat u mnie w domu. Są wersje na akumulator, można też takie zamówić z panelem słonecznym, no ale ja tutaj w tym przypadku to nie jest jakieś pole na uboczu, tylko tam zaraz jest mój dom nowo budowany, więc będę po prostu z sieci tutaj prąd brał do tego. Tak wygląda taśma 2 cm. Oczywiście wszystko pod napięciem. Ona jest tutaj po to, żeby było ogrodzenie widać, bo czasami same te druciki, no to nie wyglądają. Znaczy nie widać ich. Mam się bać?
No, dotykać mnie nie poradził. 12 600.
12 tysięcy. Nic mi to nie mówi, ale...
12 tysięcy, 12,5 tysiąca volt w tej chwili jest na ogrodzeniu.
Aha. O.
12,5 kV. Także uderzenie ma konkretne. Na uziemieniu nie będzie. Tam będzie minimalnie 0,1 kV, no bo tam zawsze coś dochodzi.
No.
To jest uziemienie. Tu jest górny. Nawet 13.
Tutaj mamy wersję tak, żeby tylko pokazać, jak to działa. Na szybko do podłączenia. Impulsy pokazuje, tak? Że daje impulsy. A jak coś będzie nie tak, to będzie na czerwono.
To będzie na czerwono, albo coraz mniej będzie świeciło.
Aha. No, czyli taki sygnał. No i nie mam za bardzo jak wam pokazać tego strzału, <laughs> ale tutaj kolega, który zakładał, chciał mi pokazać i no tak tą palec miał kawałek od tego i poszło. Mówi, że aż po ten, akurat tak mokro popadało przed chwilką, no to działa wszystko tak. Także jest przetestowane. Ja jeszcze sobie tutaj muszę trochę poogarniać rzeczy, czyli jakąś skrzynkę. Dobra.
I tu jest dole.
Przewód z prądem pociągnąć, bo to ze świeżej budowy, także mam tylko jeden przewód prądowy w domu.
Także trochę zabawy, ale to już będzie sobie fajnie działać. Skończyło się podgryzanie. Dziękuję, do widzenia. Ja nie mam pytań, bardzo fajnie to poszło, sprawnie. No, także będę do tematu na pewno wracał, no bo na te warzywa trzeba będzie często jeździć, a tak, bramę, rozłączanie tego, może załączanie, chociaż to powinno być cały czas załączone. I co? Do zobaczenia.
Ania, kamera.
O Jezu. Jak to się...